Czyli klasyka gatunku, czyli jeżówka. Tutaj jeżówka czerwona, bylina wieloletnia. Nie ścinam jeżówek na zimę, ponieważ nasiona stanowią świetny pokarm dla ptaków. Ścinam je wiosną. A oprócz tego, że dokarmiamy w ten sposób ptaki, to jeszcze pamiętajmy o tym, że jeżówki pięknie same się rozsiewają, więc polecam nie ścinać na zimę. Dalej troszeczkę niedoceniany, ale zjawiskowy krwawnik. Tutaj mamy sadzonkę, tak się prezentuje. Wiadomo, że o tej porze roku już wygląda troszeczkę inaczej niż nasze oczy przywykły. Krwawnik dobrze rośnie w podłożu mało zasobnym w składniki pokarmowe. Nie lubi gleb gliniastych i kwaśnych. Ja kupiłem sobie trzy, trzy sadzonki w różnych kolorach. W żółtym, e, czerwonym i takim lekko, lekko różowym. O, nie